Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie taki zakupowy haul. E, dzisiaj Wam pokażę, co kupiłam po prostu w sklepie spożywczym i niespożywczym, bo sklepie polskim, czyli mieszane są rzeczy ze sklepu polskiego. Najpierw pierwszą torbę, którą ja mam, to jest torba. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. O, taka torba. Można do kogoś też powiedzieć, ty torbo, nie? Ale z ciebie torba. Widzicie, mam więc torbę. Torba ma torbę, no. To jest lodówka i w lodówce właśnie to jest ze sklepu Whole Foods Market. To jest sklep z organicznymi rzeczami w Stanach. Jak myśmy byli w Stanach, to ja to kupiłam. I mam tu parę rzeczy, które musiałam zapakować w te małe torebeczki, ponieważ zapomniałam dzisiaj moich magicznych siatek z monopolowego. Ale widzicie, ta też jest w takim kolorze jak ze sklepu monopolowego, nie? Ja lubię czerwony, zresztą to chyba widać e, na filmikach. E, cóż zakupiłam? Już pokazuję. To są ze sklepu polskiego, te nie są. E, w sklepie polskim e, kupiłam e, fasolka szparagowa zielona, bardzo dobra jest na pewno. I bób, słuchajcie, bób mrożony. Zobaczymy, jak to wszystko się ma. A ty już co, przyszłaś wąchać? Już przyszła wąchać, no. <coughs> Przepraszam. Um, Bób, y, bób jest fajny i bób jest zdrowy. I niestety u nas bób nie rośnie. Chociaż wiecie co, tu można sobie posadzić bób. Ja kiedyś miałam w donicy bób i bardzo fajnie wyrósł i nawet jedna porcyjka malutka była. Także da się, da się, tylko po prostu, no wiecie, ja po prostu w tej sytuacji, co jestem, to nie, nie sadziłam w tym roku nic na balkonie. I takie małe śledziki na raz, śledziki Lisnera. Wyglądają w ten sposób, z papryką, były na przecenie. Stwierdziłam, zobaczę, co to jest, bo nie wiem. Także ja teraz włożę moje rzeczy do zamrażarki.
No, więc rzecz.
Rzeczy w zamrażareczce są, chociaż tu i tak jeszcze mam do zamrażarki, ale to są duże, także one mi się tak szybko nie rozmrożą jak te mniejsze. E, pokażę Wam, co dalej kupiłam w polskim sklepie. E, był to ten sklep, który nie ma u mnie, że tak powiem, no tam z tym nagrywaniem się trochę ścieliśmy. Może jeszcze ktoś obejrzy i po prostu e, powie im o tym, że nie mam w celu nagrywania, e, żeby im e, źle zrobić, tylko właśnie ja tu pokazuję, co jest w danym sklepie, tak? Co można fajnego u nich dostać. I kupiłam właśnie płyn e, Intima Melon, płyn do higieny intymnej. I widzicie, kupiłam dwa, ponieważ jeden jest nie dla mnie. Jeden jest dla mnie, żeby się ładnie myć i pachnieć, leżeć i pachnieć. Kupiłam dwie kostki Domestosa, ponieważ Domestos właśnie w polskich sklepach przeważnie jest, chociaż już się zaczyna pojawiać normalnie. I to jest Turbo Fresh, czyli jakiś Turbo Fresh, tak, czyli Turbo Fresh, czyli Turbo Fresh. E, po prostu to jest e, zapach morski, mi o to chodzi, a drugi jest zapach leśny. I ta kostka, ona się kręci. Właśnie byłam u U mojej rodziny, z którą najlepiej na zdjęciu. I właśnie to jest kostka, y, która się kręci w środku przy spłukiwaniu, a ta nie kręci się, ale inny zapach jest i sobie postanowiłam obydwie sprawdzić. Wiecie co, ja tak podniosę już, bo po prostu e, nie będę się tu z kamerą nic. Jest takim wózkiem jeżdżę na zakupy. Bardzo dobra rzecz, jak się z samochodu wysiada, po prostu, żeby tego nie nosić w rękach, tylko wózek sobie włożyć. Mam dwa takie wózki. E, kupiłam barszcz, czerwony koncentrat. Jest to bardzo dobry, nasz z Krakusa. E, I kupiłam sobie na kolację. <laughs> Na kolację wafelki sobie kupiłam, widzicie, wafelki familijne. Ale tak naprawdę na poważnie to ja sobie lubię coś pochrupać wieczorem i się śmieję, że to na kolację jest. Tak, to był polski sklep, w którym widzę zostawiłam trzy tysiące osiemset islandzkich koron, plus jeszcze ten barszcz, którego zapomniałam, czyli cztery tysiące, tam sto, dwieście gdzieś będzie. I kupiłam w polskim, nie w polskim, tylko w bonusie. To już wiecie, bonus, typowa Biedronka dla tych, co nie wiedzą, co zaczęli oglądać. No cóż, kupiłam sałatę z, z Lambhagi. Lamphaje to się czyta. Lambhagi, oni Lamphaje. E, pietruszkę, tym razem taką pietruszkę. I tutaj nie wiem, kto to produkuje, zaraz się dowiem. I też ma być trzydzieści gram. Wygląda, że jest trzydzieści gram, jest dużo większy ten pęczek, też zważę, może więcej jest. Wysłałam e-maila do tamtej firmy wcześniej, gdzie było dwadzieścia pięć gramów, zero odpowiedzi. Po prostu bardzo zdrowe podejście do klienta. Kupiłeś, nie pasuje, to się wypchaj. Ehm, kupiłam również kilo marchwi, marchewki. To są marchewki włoskie. O, widzicie, z Włoch marchew do nas dociera. E, jajka, moje ekologiczne super jajka od kur, które nie są w klatkach. E, jeden skyr waniliowy. Właśnie, to jest skyr i skyr, słuchajcie, to jest... No właśnie, ja tak nie umiem wytłumaczyć, co to jest skyr. Mi to bardzo przypomina w smaku e, twarożek homogenizowany waniliowy, bo to jest waniliowy ten. Są w różnych smakach i brzoskwiniowe, i były kokosowe, i, i truskawkowe, i owoce leśne, takie najróżniejsze. Ja zawsze kupuję waniliowy, mi najbardziej on smakuje. I on właśnie mi smakuje jak twarożek homogenizowany, ale ja wam powiem, że w tej chwili nie wiem, jak się wytwarza skyr. To ja muszę po prostu poczytać o tym. Jest też miejsce, gdzie można pojechać nauczyć się, jak się robi skyr. Niestety trzeba za to trochę zapłacić i trochę drogo jest jak na taką lekcję.
Ale chociaż nie, właściwie nie, to chyba nie było takie drogie, ja muszę zobaczyć. I byłoby bardzo ciekawe pojechać tam coś nagrać, ale no właśnie, wiecie. Po prostu jak dawałam ogłoszenia, na przykład, że chcę pojechać do kogoś i zobaczyć konie, nagrać coś z końmi, to oni mi zaczęli ceny za godzinę tutaj dawać, a ja mówię, że nie, ja chcę na kanale konie pokazać. No to ktoś jedzie na wieś, na konie, mogę przyjechać, ale adresu nie zostawił, wiecie, no po prostu tak jest, nie? Yy, seler, ja sobie go będę zasuszać, ja lubię właśnie mieć zasuszone. Yy, cebula. Cebula jest bodajże z Francji. Nie, z Nowej Zelandii, bardzo dobrze. Cebula jest z Nowej Zelandii. Bardzo dobrze i niedobrze. Bardzo dobrze, bo wam, wam, wam powiem, że oglądałam filmy na YouTubie o nawozach sztucznych, które są we Francji. Bardzo dużo ludzi ma raka. I ja staram się nie kupować tego, co pochodzi z Francji. Niestety, przykro mi, jest Unia Europejska, ale te wszystkie nawozy nie są... E, niby są, ale przy produkcji tego jest bardzo duża liczba, ilość nawozów. A źle, że jest z Nowej Zelandii, ponieważ to nie jest Unia Europejska i mogą mieć swoje inne zasady odnośnie produkcji, czyli nawożenia, które na przykład są akceptowalne w Unii Europejskiej, ale tak jak na przykład z Chinami jest chiński czosnek, on jest... Yy, oni używają rzeczy, które w ogóle są zakazane w Unii Europejskiej, ale widzicie, to wchodzi. I jeszcze potrafią sprzedać organiczny czosnek, yy, który też nie jest do końca według Unii Europejskiej organiczny. Także to jest wszystko bardzo mocno pokręcone i, i bardzo trudno o tym w ogóle rozmawiać. Ja w ogóle mam bardzo niski poziom wiedzy w tej chwili na ten temat. Yy, mleko, widzicie, mleko, mu, mleko. I kupiłam sobie ziemniaki, bo są młode ziemniaki, to teraz będę dużo ziemniaków kupować, bo bardzo lubię młode ziemniaki. I koniec. I zostawiłam w tym sklepie cztery i pół tysiąca koron, czyli wydałam około dwieście dwieście pięćdziesiąt tak złotych na moje dzisiejsze zakupy. Plus minus, bo ja dokładnie nie wiem, jaki jest przelicznik. Także widzicie, prawie nic nie kupiłam, a kupę kasy poszło. Aha, kupiłam jeszcze por. Tak, kupiłam por. I kupiłam dla mojego tu laloneska, co ona bardzo lubi. Jedna to jest, to się nazywa blódmör. I to są takie właśnie te kaszanki takie, ale to nie są kaszanki. To jest, słuchajcie, to, ta czerwona, to jest, to jest krew barania, mąka, taka żytnia, taka ciemna i tłuszcz barani. I to jest to, i to się gotuje. I to jest przysmak. Ja wam powiem, że to jest bardzo dobre. I drugie, druga to jest lifrapylsa, jasna. Livra, czyli yy, Liwur, czyli wątroba, lifrapylsa, czyli kiełbasa wątrobowa. I to jest właśnie zmielona wątroba barania, mąki troszeczkę i tłuszcz. I tam są proporcje odpowiednie. Myśmy z moją teściówką ówczesną <laughs> robiły takie właśnie, te właśnie takie, no, kiełbasy, czy jakby to nazwać wątróbki? Nie, nie wątróbki. No, kaszanki, bo to najbardziej mi tak pasuje nazwa kaszanka. Myśmy to robiły i słuchajcie, nam to na bardzo długo starczyło i proces nasz robienia w domu tego był taki, że myśmy jeszcze kupowały żołądki baranie, które kroiło się w odpowiedni tam sposób. Myśmy to najpierw zszywały, a dopiero na drugi dzień, jak już wszystko było przygotowane, to myśmy to nadziewały tym właśnie e, farszem, który przygotowałyśmy. I to tak fajnie dwa trzy dni nam zajmowało, siedziałyśmy. W sumie ona tam sobie coś oglądała w telewizji, ja sobie w komputerze oglądałam i to tak właśnie nam zleciało. E, no dobrze, słuchajcie, to byłoby chyba na tyle. A, wafelek, który mi się złamał. Wiecie co? Ja jeszcze chleb kupiłam, zapomniałam wam powiedzieć. O tu. O, już trochę dochodzi do siebie, bo mi się zgniótł. Klasycznie zgniótł mi się. Tego, tego pilnowałam w samochodzie, żeby mi się chleb nie zgniótł, żeby wszędzie na górze był. No i nie zauważyłam, włożyłam na samo dno. I tak samo mój wafelek, który się złamał, ale to jest stary, jak dla mnie starodawna receptura, wafelek cytrynowy, wafelek harcerski. Ja go pamiętam jako dziecko i kupiłam go, że tak powiem, dla, e, dla przypomnienia smaku. Oczywiście jest mąka, cukier e, na pierwszej pozycji, mąka i cukier, także bardzo niezdrowy i prawdopodobnie jest kwas cytrynowy. Tak, jest kwas cytrynowy, już tu widzę, że jest kwas cytrynowy. Także taki fajny wafelek mam. E, no i cóż. Dzisiaj Laloneska właśnie siedziała w domu, bo jest ciepło, także w samochodzie, żeby nie siedziała, nie pociła się, nie grzała. Później wieczorem sobie wyjdzie z, właśnie z byłą teściówką, bo ona bardzo lubi z nią chodzić, to niech sobie chodzi. Ja sobie dziś odpocznę po wczorajszym spacerze, jestem zmęczona, ale bardzo przyjemnie było, super, super rewelacja było. I słuchajcie, tu jeszcze jedno sprostowanie, bo już jedno sprostowanie zrobiłam wczoraj odnośnie turystów, a dzisiaj zrobię sprostowanie odnośnie wyrazu sprzedam. To, że ja sprzedam laloneskę, to nie jest w sensie sprzedam ją komuś za pieniądze i już jej nie chcę, tylko sprzedam, że ją do kogoś oddeleguję na jeden dzień, na tydzień, że ja gdzieś na przykład jadę, to ja ją sprzedaję. W tym sensie. Także wiem, że po prostu czasami taka gra słów jest różna i wiecie, ja nie mieszkam w Polsce i ja nie jeżdżę do Polski, także być może czasami jak coś powiem, to już powiem i po prostu wychodzi mezalians. Dobrze, ja będę sobie sprzątać dzisiaj, mamy od wczoraj dzień bez zmywarki, e, dlatego że po prostu tak chcę sobie wszystko trochę tak doszorować, bo wiecie, zmywarka jednak nie wszystko do końca szoruje. O, właśnie, jeszcze wam pokażę.
Tu robię zakwas na chleb. Ja nie wiem, czy mi wyjdzie, dlatego wam na razie nie pokazuję jak, co, gdzie i z czym. Zaczyna bąbelkować, ale wstawiłam wczoraj rano. E, wstawiłam wczoraj rano, po południu dołożyłam wody i mąki. Dzisiaj rano dołożyłam wody i mąki, coś się zaczyna dziać, zaczyna się taki bardziej kremowy robić. Ale jeżeli zacznie do góry iść, będę robić chleb. I wam powiem, moje doświadczenie jest takie. Raz wychodzi, a drugi raz nie. I nie wiem, o co chodzi. Także wam e, za bardzo o tym e, nie mówię, żebyście robili ze mną, czy że tu jakiś przepis jest w tej chwili, czy coś. Ponieważ ja chleba nie robiłam od półtora roku. Taka jest prawda. Ostatnio jak zrobiłam chleb i to był na YouTubie, on mi nie wyszedł. Wyglądał pięknie, ładnie, a się okazało, nie urósł. Także wiecie, to jest wszystko dyskusyjne, to wszystko zależy, jak się te drożdże w tej chwili wytworzą. Dobrze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne filmiki, do subskrybowania oczywiście, łapki tylko w górę. No i, no i tyle. No, trzymajcie się, na razie, cześć. Wiecie co, już się pożegnałam z Wami, ale jednak zapomniałam pokazać Wam jeszcze, co kupiłam. I otóż kupiłam papier toaletowy. Niby w tym nic niezwykłego, papier jak to papier, szary, długi do dupy, ale ja zawsze kupuję takie duże i ostatnio kupowałam zupełnie inne. A ten kupiłam dlatego, mogę go otworzyć, pokazać Wam. No. Ten kupiłam dlatego, że to jest naprawdę szary w końcu papier. O, jak widzicie, nie jest biały. Biały jest chlorowany, jest bardzo niezdrowy dla środowiska naturalnego, a ten jest stuprocentowo ekologiczny. I ja takiego papieru szukałam i widzę, że się pojawił. Może nie jest to jakiś taki super rewelacyjny papier, ale jest, ja go dotykałam w sklepie, jest miękki, co prawda jest cieńszy ten, który ja mam, ale ten, który ja mam, jest gruby, ładny, biały i bardzo chlorowany. I nie było właśnie szarego i ja szukałam szary, także dostałam w końcu swój ulubiony szary. I jestem bardzo zadowolona, tutaj jest aż czterysta, czterysta listków na nim. Normalnie jest dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dlatego mówię, on jest cieńszy, nie? E, ale jest, jak patrzeć na to, jest dobrze nawinięty, jest go dosyć dużo. E, I co tu jeszcze napisali dla nas po islandzku? Papier toaletowy po polsku. No, także on w Polsce też musi gdzieś być. Kto to w ogóle produkuje, wy mi powiedzcie, co? Nie wiem, nie widzę. Hmm, tu po francusku jest coś też napisane. E, tak, francuski. To jest z Francji papier. Francuski papier. Francuski papier do tyłeczka. Dobrze, to już jest na pewno teraz koniec. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam, cześć.